Pięć faktów o kawie, o których nie masz pojęcia. Jeżeli pijesz kawę na co dzień, to musisz to wiedzieć. Po pierwsze, kawa sama z siebie nie szkodzi na żołądek. Badania naukowe pokazują, że u osób zdrowych regularne spożycie kawy nie zwiększa ryzyka refluksu żołądkowo-przełykowego. Jednak jeżeli z innych przyczyn borykasz się już z tą chorobą, to kawa rzeczywiście może nasilać Twoje problemy żołądkowo-jelitowe. Po drugie, kawa nie odwadnia. Spożycie czterech kubków kawy nawodni Cię tak samo jak spożycie czterech kubków wody. Kofeina co prawda ma działanie diuretyczne, czyli odwadniające, ale dopiero w bardzo dużych dawkach, powyżej pięciuset miligramów na porcję. Ale co najciekawsze, u osób, które regularnie spożywają kawę, te działanie odwadniające mocno maleje. Po trzecie, kawa nie wypłukuje magnezu. Co prawda wysokie spożycie kofeiny w jednej porcji zwiększa wydalanie magnezu z moczem o około cztery miligramy, ale w jednej porcji espresso znajdziesz aż dwadzieścia pięć miligramów tego składnika mineralnego. Więc summa summarum, paradoksalnie kawa może być wręcz źródłem magnezu w diecie. Po czwarte, kawa zmniejsza ryzyko nadciśnienia tętniczego. Choć kofeina sama z siebie zwiększa ciśnienie krwi, to regularne spożycie kawy trzech czterech filiżanek dziennie zmniejsza ryzyko nadciśnienia u mężczyzn o pięćdziesiąt dziewięć procent, a u kobiet o czterdzieści sześć procent. A to wszystko zasługa polifenoli. I na koniec ciekawostka, kawa zmniejsza ryzyko raka wątroby. I tu znów wszystkiemu winne są polifenole, a te ryzyko zmniejsza się aż o pięćdziesiąt procent.